Zalety liści moringa dla zdrowia ciała. Z różnych zebranych źródeł liście moringa mają wiele głównych zalet, które są bardzo dobre dla zdrowia organizmu. Oto właściwości liści moringi dla zdrowia ciała. jeden. Leczenie raka. Z wyników badań opublikowanych w czasopiśmie Oncology Letters wynika, że korzyści płynące z liści moringi dla zdrowia są pierwszymi. Leczeniu raka. Liście moringa, które zostały wyekstrahowane, które rozpuszczają się w wodzie, mogą naturalnie leczyć raka. Nowotwory mogą być leczone liśćmi moringa, od raka piersi, raka płuc, po raka skóry. To dlatego, że liście moringi są bogate w przeciwutleniacze, białka, karotenoidy, potas i inne związki, które mogą przeciwdziałać wolnym rodnikom i wzrostowi komórek nowotworowych. dwa. Zdrowe oczy. Może to brzmieć dość wątpliwie, ponieważ wielu uważa, że zdrowie oczu można uzyskać z żywności zawierające witaminy A i zazwyczaj czerwone jak marchew, pomidory lub papaja. Ale musisz wiedzieć, nawet jeśli moringa nie jest w najmniejszym stopniu czerwona, faktem jest, że ma wystarczającą ilość witaminy A. Jak wspomniano w setnym roku gram liści moringi jest trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt S I. Witaminy A oczywiście, ta ilość jest znacznie wyższa w porównaniu z marchewką. trzy. Zmniejszenie poziomu cukru. Z wyników badań przeprowadzonych w Mumbaju w Indiach wynika, że skuteczność przetworzonych liści moringi, w postaci herbaty lub warzyw, może znacząco obniżyć poziom glukozy we krwi. Dzieje się tak z powodu podawania leków glibenklamidu, które zwiększają wydzielanie insuliny przez komórki beta trzustki. Nic więc dziwnego, jeśli wielu ludzi w Indiach używa liści moringi jako leków ziołowych w obniżaniu poziomu cukru. cztery. Przeciwutleniacze. Przeciwutleniacze to związki, które działają przeciwko wolnym rodnikom w organizmie. Wysoki poziom wolnych rodników może powodować stres oksydacyjny, który jest związany z chorobami przewlekłymi, takimi jak choroby serca i cukrzyca typu dwa. W liściach moringi znaleziono niektóre przeciwutleniające związki roślinne. Oprócz witaminy stopień Celsjusza i beta-karotenu obejmuje to kwercetyna, ten silny przeciwutleniacz może pomóc obniżyć ciśnienie krwi. Kwas chlorogenowy. Kwas chlorogenowy występujący również w dużych ilościach w kawie może pomóc obniżyć poziom cukru we krwi po jedzeniu. Jedno z badań na kobietach wykazało, że stosowanie jeden piąty rok łyżeczki, siedem gramów, proszku liścia moringa codziennie przez trzy miesiące znacząco podniosło poziom antyoksydantów we krwi. Ekstrakt z liści moringa może być również stosowany jako środek konserwujący do żywności. Zwiększa to trwałość mięsa poprzez zmniejszenie utleniania. pięć. Niższy poziom cholesterolu. Wysoki poziom cholesterolu wiąże się ze zwiększonym ryzykiem chorób serca. Na szczęście wiele pokarmów roślinnych może skutecznie obniżyć poziom cholesterolu. Obejmuje to siemię lniane, pszenicę i migdały. Badania na zwierzętach i ludziach wykazały, że liście moringi mogą mieć taki sam efekt obniżania poziomu cholesterolu. sześć. Odżywianie dla matek karmiących piersią. Matki karmiące piersią potrzebują odpowiedniego odżywiania, aby utrzymać zdrowie dziecka. Jedzenie liści moringi jest wysoce zalecane dla matek karmiących, które potrzebują odpowiedniego spożycia żelaza. Ponadto liście moringa są również dobre dla kobiet, które doświadczają niedokrwistości z powodu miesiączki. Zawartość żelaza w liściach moringi jest bardzo wysoka, dzięki czemu może pomóc przywrócić objawy niedoboru krwi. Należy jednak pamiętać, że liście moringa nie są zalecane do spożycia przez kobiety w ciąży. siedem. Jako anti-aging. Nie tylko jest bogata w witaminy A, ale okazuje się, że liście moringi mają również bardzo skuteczne korzyści jako przeciwutleniacze. Dla tych, którzy